Wszystkim, witam was bardzo serdecznie, szybki taki odcinek z Minecrafta. Chcę wam coś pokazać. Obecnie, słuchajcie, jestem na jeden kropka siedem, jeden kropka siedem zero dwa. I słuchajcie, nie pytajcie się, co jest z tym skinem, coś się zepsuło, ale mniejsza z tym. Słuchajcie. Yy, przed chwilą wiadomo, już to może być znane, ale niektórzy nie widzą, wiedzą, że takie coś w Minecrafcie istnieje, że jak nadamy jakieś imię, dokładnie Grumm przez dwa M, to zwierzęta są do góry nogami. To działa na wszystkich, i na świnkę, i na krowę, na grzybiową, na grzybową krowę, i na inne zwierzaki, jakie są tutaj. Tak więc bierzemy, słuchajcie, Grumm przez dwa M, yy, z, z dużej litery początek, a reszta z małej. Aha, coś się zepsuło. Ale dobra, mniejsza z tym. Patrzcie, słuchajcie, już wam to pokazuję. To nie jest na żadnych modach, od razu mówię. Yy, zasoby globalne zero, zero i zero, więc, nie, no, więc to nie jest mod, nie jest to żadna modyfikacja. Popatrzcie na krowę, patrzcie, pyk i jest do góry nogami. I widać, słuchajcie, dół, że jest trzy D. Nie wiem, czy widzicie. Świnka też jest, jak nie widzicie, patrzcie, pyk, też jest do góry nogami. Nie wiem dlaczego, może Grumm to no, chyba to nie powoduje. No, świn-, y, owca też. Kurczak też, jak nóżkami teraz leci. No i grzybowa krowa też. X D. Fajnie, że takie coś jest. Mam nadzieję, że twórcy Minecraftu tego nie usuną, bo fajnie to jest, serio. Jak chcecie mieć na odwrót y, zwierzaczki, no to możecie sami sprawdzić. Y, to akurat to nie wiem, czy coś działa na jeden kropka szesnaście, ale jak chcecie, to możecie się przestać na wszystkich najnowszych wersjach Minecrafta. Ale na jeden kropka siedem zero dwa jak najbardziej działa. No jak widzicie, jest nazwa Grumm przy okazji. No i zepsuło się faktycznie coś z tym niebem. X D. Do, no i, no i mam nadzieję, że to był fajny odcinek. Taki trzyminutowy. No dobra, prawie trzyminutowy. Się źle psuję. Dobrze, mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. To tak, zostawcie kciuka w górę. Yy, zostawcie subskrypcję, bo yy, główny cel teraz jest pięćdziesiąt subskrypcji. Co tu się odwala? Halo! No więc dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.
Yeah!